Tylko że właśnie potrzebna jest tutaj ropa i kifony postawić. Co po pierwsze mogły, będą jeździć pociągi, duży bagaż się to zmieści, więc to, to jest, no, no, nie, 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 nie sugeruję niczego. No i znowu się z rytmu wybiłem. No, tak to jest. Hmm. Mm. Nie no, dzisiaj naprawdę nie mam ochoty na jakieś tam chuje moje dzikie węże. Dzisiaj naprawdę spokojnie musi być. Magazyn. Aha, czyli mięsa mamy trochę więcej niż... To wyłączam ten, ten. Tutaj by przydatny, przydałby się chlebek. Limit ilości. To się nie przyda, chemikalia się nie przydadzą, tkaniny się nie przydadzą, alkohol może się przydać. Ubrania się mogą przydać, części elektroniczne nie, mechaniczne też nie, tworzywa nie. Dynamit! Tak, to jest, to jest rzecz, którą każdy potrzebuje do swojego... Jak ci pędzą! Oni prawie już mieszkanie tu wybudowali. Do, dobrzy są, naprawdę dobrzy. Mm. O, Wołga tu jeździ. Pie- o, piękny samochód. No, no, no nie, nie powiecie mi, że to jest, to nie jest ładny samochód. Te światła. Mm, ten bagażnik. Co? Pojemny bagażnik. Naprawdę pojemny bagażnik. Wiele się do niego zmieści. <laughs> mm. Aha, to jest ten załadunek żwiru. Wołgi tu. Boże, naprawdę dużo ludzi tu już mieszka. Znaczy, mi się to bardzo podoba. Dziwna jest ta linia kolejowa tutaj, muszę przyznać. Ale no ona jest potrzebna.
Mi. Dziwne jest to, że mam tutaj w tak trójkąt w, w, ta, w takiej formie zbudowany. No ale no cóż, trudno. Dlatego też chcę długie pociągi, bo jeden będzie tu czekał, ale i wtedy jeden pojedzie, ale on poje-, jak już pojedzie, to już z taką ilością ładunku, że nie będzie potrzebne dwadzieścia pociągów, tylko ten jeden już wystarczy. On zablokuje tor, ale jak on zablokuje tor i przejedzie, to już będziemy mieć wszystko. No, dlatego tutaj nie boję się o te Floresy, bo no ja mam sześćset metrów, na sześćset metrów poci-, te yy, stacje przygotowane. No nie takie drobne, bo akurat tutaj to na pewno będę, pasażerskie nie będą takie długie, ale te towary, które nie będą należały do centrów dystrybucji, bo centra dystrybucji, o ile pamiętam, mają ograniczoną wielkość pociągów, to takie planowe tutaj po węgiel, jak będą mi jechać, wozić, to będzie, o, takie wiecie, jakiś taki jamnik i czterdzieści wagonów. I wtedy, no ładnie, ładnie tu lecą. Bardzo ładnie tutaj to zaplanowałem, jestem z siebie dumny. Z tego siebie, jak to budowałem. Bo, bo puściłem grę i działa. A tu nie rozwaliła się ta gra. Nie wiem, czy tu hotel postawić. Ten hotel tu bym prędzej postawił. O, taki hotel. Mm, drogę dokończę sobie. Na wprost. O. Chodnik. Ja tutaj żwirowe chodniki robię. To jest bardzo, znaczy zapominam. O, tak troszeczkę, żeby z tą drogą się to tak połączyło. I do drogi. O, ale nie, nie zjechało. O. I coś takiego poprosiłbym. O. Centrum dystrybucji dwójeczka. Proszę tutaj mi kolejny blok wybudować, bo ja czuję, że żwirki aktualnie są bardziej zadowolone z egzystencji mieszkańcy żwirek niż z Gliwiłystoku, bo tutaj im żywności brakuje. Ja nie wiem, co tu się stało. Aż tak jest źle? Przecież gdzie ja tutaj sklep postawiłem? Tu gdzieś był sklep. Hmm. Tu mamy jeden. Tu jest bar. Mają dostęp do baru, ale tu jest drugi sklep. Ale ja gdzieś tu sklep stawiałem. Co? Nie pamiętam, naprawdę. Chyba że ja postawi... Ja chyba postawiłem na to, żeby ich autobusem wozić do sklepu. A ta linia tutaj taka jest ta autobusowa, taka... No niepewna, niepewna. Ile mamy? No, sto pięćdziesiąt ton dynamitu. Bardzo ładnie tutaj to działa. Mało ludzi. Mało ludzi nam tutaj yy, Pracuje. No ale to jest właśnie z tego względu, że, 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 że Gliwi Łystok nie jest w stanie po prostu obrobić tego wszystkiego. Dokąd sięga Gliwi Łystok? Dotąd. Aha, czyli to już nie będzie podlegać pod nich. No, więc jeśli ci, odcio- ci jak ci tutaj zamieszkają, to od, y, zaczną pracować właśnie w cementowni i odciążą y, i tych ludzi, którzy dojeżdżają autobusów, autobusami. Więc ci będą, zmienią zawód i nie będą już produkować cementu, tylko będą produkować nam żywność. Albo ci, co dynamit będą, pro, będą produkować. No, teraz. Chociaż bardziej. Chyba sądzę, że z cementu lepiej do dynamitu przejść niż z cementu do... Chociaż to nie robi. Trochę wapnia nikomu nie zaszkodzi w mięsie. I tak tam już jest trochę. Desek brakuje. Desek brakuje? Aha, dobra, już wyjechali, czyli jakiś etap się tutaj zakończył budowy. To dobrze, to dobrze, to dobrze. Tu się buduje, tu się buduje. No, takie. Coś się dzieje. Coś się dzieje. Tutaj pan yy, z, z, ze zbożem przyjechał. Aha! To jest, no właśnie, o takiej, takim przypadku mówiłem. Jest coś takiego, co powoduje, że muszę pamiętać, yy, żeby odblokować ten pociąg. Ten pociąg się blokuje. To mi się bardzo nie podoba. I ja nie wiem, czy ja mam wywozić mięso. Oni nie dają rady produkować tyle mię- krów. Znaczy, no nie dają rady produkować krów. Hodować krów. Ta rzeźnia szybciej zabija te krowy niż im się... Znaczy to jest logiczne. Dziwne było, jakby krowa szybciej rosła niż umierała. No bo jednak na tym polega rzeźnia. No, bardzo kolorowe miejsce. Mm. Bloczek tu powstaje. Tutaj kolej. Nie, bardzo. Naprawdę działa to zwinnie. Nie mamy tutaj żadnych dźwigów? Nie mamy żadnych dźwigów. Taki... Czy, czy takiego żurawia postawić? Był jakiś żuraw. Tutaj teraz koparka pracuje. A, tu jest teraz. Nie, żwirki są za duże, żeby... Mamy otwarte? Mamy otwarte skrzynie, czyli mogę kupić. Ale dźwig wieżowy kupię. Żurawia wieżowego. czterdziesty trzeci, pięćdziesiąty, pięćdziesiąty siódmy jest najlepszy. Ale ten jest tańszy, no proszę was. Zawieziecie? Zawieziecie. Gdzie? Na blok z wielkiej płyty. Idealnie.
Pomóżcie im troszeczkę. Mm. No, już zablokowany ruch. Od razu. Przyjechałem, przyjechali po żwir, to... Aha. No dobra. Aha, ci już mają prawie do pełna. Jeszcze chyba dwie wywrotki będą musiały. No, pięknie. Yy, czy przyjecha-, dwie wywrotki to bardzo dobrze. To znaczy, że miejsce, gdzie ładują żwir, ma prąd. <laughs> Jakby nie miało prądu albo nie miało żwiru, to też jest możliwe, to do przewiezienia dwunastu ton żwiru by musiały pojechać czterdzieści, czterdzieści kursów by musiało pojechać. Pojawiałby się prąd, załadowaliby czterdzieści kilo na jed-, na jedną wywrotkę, to by czterdzieści kilo jedno by pojechało i tak, tak wszystkie kursy. No. Tutaj już mamy dźwig. Tu sobie postaję. A właśnie, miałem pomysł kiedyś, żeby ten przejazd zlikwidować. Bo ta S K M-ka, która tu jeździ, mi przecież koliduje dosyć mocno. Bo ona jest miejsc, ona jest, stacja jest postawiona w miejscu, gdzie mamy robotników, no to, co jest logiczne dosyć, w centrum. Tylko że jak on wyjeżdża, pociąg, on, pociąg, yy, to krzyżuje się po pierwsze z drogą w centrum miasta. Jeśli będę chciał tu jakieś autobusy puścić czy coś, to będzie, ca-, no cały ruch się blokował. Po drugie tu z linią kolejową, która no niezbyt się łączy z S K M-ką. Tutaj, a tutaj jeszcze przejeżdża przez całe to skrzyżowanie, żeby znaleźć się po tej stronie. To jest bez sensu. No S K M K powinna mieć oddzielone tory od, od, yy, części towarowej. Więc ja na pewno w przyszłości tu postawię wiadukt jakiś do góry, żeby to wjeżdżało, przejeżdżało na, na tą stronę i... Bo teraz to mi się nie podoba, naprawdę. Coś jest nie tak. Bar. Naprawdę tu nie macie baru? Tu jest bar. Aha, tylko że personelu nie ma. Bardzo dużo ludzi. Oj, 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 budynek się pali. I to z prądem. Dobra, ale ja tu gdzieś miałem st-, y, straszaków. Gdzie są straszacy? Straszacy straszą. Tutaj. I s-, aha, ja mam tylko to. Dobrze, że pociąg z żwirem przejechał, bo jakby teraz zablokował nam, y, drogę, to nie byłoby tak kolorowo. Ale da, ja nie wiem. Nie, dobra, podstacja to się bardzo ładnie może palić. Sorry. Bo nie ma elementów łatwopalnych, ale jednak prąd ma...
Ma wielki, wielką siłę. <laughs> Taki łuk jak pójdzie, to, to jednak... Ale to przeszkoleni pracownicy muszą być. To bardzo dobrze, że mamy tak kompeten-, kompetentnych ludzi. Wy macie tu autobus? No jest autobus, a gdzie on jeździ? No stoi. Ale macie y, przydzielone miejsce, skąd ludzi zabierać? A skąd? A stąd! Oj, oj. Ale to się dziwię, że naprawdę aż tak mało ludzi tutaj chodzi. Wszystkie bloki prawie mają połączenie. No, no nie, to te trzy plus te trzy. No, największe bloki, ale jednak dostęp do kultury nie macie. Yy, a, tu jest kino. Ale macie dostęp do kina. No przecież to, to, to dobrze jest. O, ale tu kopci to wszystko pięknie normalnie. Pięknie, pięknie. Tylko że właśnie wszystko stoi, bo nie ma pracowników. Wow, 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 wow. Czy macie dostęp do szkoły? Macie dostęp do szkoły. Czy macie dostęp do przedszkola? Macie dostęp do przedszkola, czyli to się powinno zaraz... Ale są bezrobotni. Co oznacza, że... Yy... Ale powinno to zmaleć. Ale szybko się wprowadzili. Bardzo szybko. Aha, bo oni zaciągnęli z innych bloków mieszkańców. Czyli są pewnie mało szczęśliwi. No, bardzo. Nie, pro-, nie wprowadzili się, bo chcieli. Dlatego proszę tutaj nie importować o, bez mieszkańców, ale zezwalać na wprowadzanie się. Jak będą chcieli y, mieszkanie, to je tutaj znajdą. Więc będzie, będzie dobrze. Dlaczego tu pasażerowie czekają? Chociaż ja nie wiem, czy tutaj... Nie, tu nie ma żadnej linii autobusowej, bo tu się kończy. Tak, tu jest jedna linia autobusowa, a tu jest przypis... jedyne co przypisane to biuro. Pociąg czeka zbyt długo, no niemożliwe. Ho, hoj, oj, oj. No tak, ja zapominam, że... Weźcie już, weź już pojedź. Mogłem tego puścić najpierw. Bo ten zawraca. Aha, tu żwir jedzie. <laughs> Ruszył naraz. Ale ten zdąży, bo on dojeżdża do tego punktu, sobie zawróci i pojedzie. Ogólnie to on powinien pojechać tak, że Aha, bo on przyjeżdża przodem z tej strony tu i powinien wepchnąć skład na tory, na, na ten tutaj to. Skład powinien być załadowany, on wtedy wyciąga skład, wcofuje się na stację, robi oblot i jedzie na granicę. No, ale ta gra jednak nie pozwala na aż takie mm, wymysły. I dlatego... O, ile mamy? Mamy cegieł. <gasps> Nie mamy cegieł. Bo nie mamy pracowników. Nie mamy pracowników, dlatego że bloki nie są skończone. No ładnie, ładnie. Czyli tego nie mogę pu- puścić, bo żwir jedzie. A coś tu może jeszcze jechać? Weź, zignoruj to światło. Jedź, jedź, nie czekaj. Nie ma co. Nie ma co. O! Patrzcie. Proszę Państwa, mamy jednego robotnika na przystanku. Czy autobus ruszy? Nie ruszy. Za mało płacimy kierowcy. Na to wychodzi. <laughs> A tutaj bez, bezrobotni są i tak. To ja nie rozumiem. A, bo wszystkich pracowników stacja zabiera nam. No tak. No patrzcie, zniknął pracownik, a... Hmm. Nie wiem, co tu się dzieje. Coś jest nie tak. Węgla mamy? Węgla mamy coraz więcej. To, to jest dobry znak. Yy, ja bym poprosił jeszcze o takie coś. O, jeszcze jak skończą tutaj tą drogę budować, to żeby mogli już tutaj lecieć z tymi zbiornikami. Prąd by był tutaj potrzebny. Właśnie. My doprowadzamy prąd. Co to jest za kabel? Bo to jest wyjście na jaki, jakie napięcia? Na osiem. Tak? To jest osiem? To jest osiem. osiem megawatów nie jest źle. Nie jest źle, powiedziałbym tak. Mamy na szczęście tutaj to wyjście. I ja bym poprowadził kabelki od razu. Na pewno będę je musiał poprawić kiedyś, jak będę linię kolejową budował, a ja jestem dosyć... Mm, lubię, jak linia kolejowa jednak ma dobry profil, a nie jakieś tam wymyślone coś. Dobra, to tutaj bym doszedł z tymi kabelkami. Zrobiłbym rozdzielnię. Czy taką duża rozdzielnia? Niech będzie.
Tylko że w ten sposób, o. W ten sposób ją postawię. Yy, do tego transformator, ale to taki, o, taki transformator. Nie wiem, czy tu postawi się kabel. Dajcie mi po... To o, takie coś to się postawi, tak. Jestem za. Jestem za, naprawdę. Może być. Podoba mi się to dla mnie. Yy... I to by szło stąd. Tutaj. O. I coś takiego, że to jest niby część... Yy... Mm. O, to jest jako jed-, jeden, jedna linia. I tutaj pójdzie prąd. My tutaj coś więcej potrzebujemy? Chyba nie. To chyba wystarczy. I mamy taką piękną sieć, która nam będzie zasilała kifony. Yy... Przypisać biuro budowy do tego trzeba. Nie podoba mi się to, bo tu jest droga gruntowa. I oni tu długo będą jechać. Ale w sumie do je, do je, je, dwie wywrotki potrzebne są i betoniarka. Yy, co to? Dlaczego pięćdziesiąt? Naprawdę tak mało robo... Bardzo mało roboczo dni. Coś podejrzane. Ale no na całą... No nie mogę narzekać. Ludzie się wyprowadzili? <gasps> Tak mi się wydaje. Coś dziwnego. Może... Nie, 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 nie. Proszę doprowadzenie takiej ścieżki. O. Ja nie wiem, dlaczego tu nikt nie chce przychodzić na ten przystanek. Wszystkie budowy, które potrzebują robotników i są dalej od miejscowości, to są sparaliżowane. Coś nie tak. O, zboże zabrali. Ale aktualnie yy, nadążają zbierać. To dobrze, to dobrze. Ale tutaj coś jedzie, jakiś ciągnik tu jedzie, bo... Aha, odebrali przed chwilą... Stąd, nie, to stąd. Hmm. Ładnie się połączyły ogólnie te pola, jakby nie mogły się zawsze tak łączyć. Hmm. Dziwne, dziwne. Hmm. O, mamy trochę węgla. To dobrze. Jak tam? Pociąg czeka zbyt długo. Nieważne, nieważne. To, to mnie nie obchodzi. Problem z zasilaniem. Tak, bo to był ten pożar. To był wywołany pożarem.
Się zastanawiam, czy streama bardziej nie robić z workersów, bo aktualnie to, to jest takie gadanie. Hmm. Wiecie co? Ja zakończę ten odcinek. Ja zakończę ten odcinek i... Bo i tak sądzę, że dużo będzie materiału. Więcej gadania. Ale się zastanawiam, weźcie, napiszcie, czy takie bardziej gadanie, bo wtedy nie, znaczy wtedy dużo ciąłem, bo po prostu takie rzeczy chciałem. I tak trzeba gadać tutaj w tej grze, bo co można robić, jak się buduje? No gadać można. Więc będę, czy, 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 czy taka, takie coś by też pasowało, bo jeszcze spokojniejsze. Ogólnie to i tak was nie posłucham, <laughs> bo pewnie będzie takie jak będzie. Kurde, a te cegły tyle będą. Aha, bo wy tu potrze-, nie. Hmm. Gdzie wy te cegły wozicie? Hala sport. <gasps> Tutaj sześćdziesiąt sześć tony. A ci tak se powoli tutaj. O, wywrotka z węglem akurat przyjeżdża. To może za chwilę be-, nie będziemy kupować. Bo jak tutaj mamy dwa węgielki. O, mamy dwa węgielki. Dosypali tutaj trochę. No bo jakby to musi przekroczyć tą wartość. Musi, jak tu, jak tu by był jeden węgielek, to, mu, to muszą być dwa węgielki, żeby zaczęli sypać. Takie, takie dziwne jest coś. Chyba że tu by był taśmociąg. Jak jest taśmociąg, to wtedy on zasysa od razu. Jakby towar. Tak samo jak tutaj jest taśmociąg, to wtedy y, zasysa żwir i już od razu fabryka y, prefabrykatów, fabryka prefabrykatów, dziwnie to brzmi, ma żwir. A nie tak jak tutaj. Tutaj nie mamy pompy, więc jakby oni zaciągają tyle, ile potrzebują, a nie, że magazynujemy jeszcze tam. Niby to jest dziwne, ale no nie, dostępny. Meteor. Niby to jest dziwne, ale niech będzie. trzydzieści trzy procent. Wy chyba nie dobicie tutaj. Trzeba was troszeczkę zdezintegrować. Co? O. W ten sposób to nie, bo oni muszą widzieć to. Oni muszą widzieć, że... Chociaż tu chyba obok był taki... No nie, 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 to coś innego muszę postawić. Taki betonowy, taki duży. O!
Hmm. Taki duży, betonowy Lenin. I drzewka bym posadził. Bo, ale nie tak, żeby zasła- nie mogą zasłaniać. To. Ale żeby było trochę zieleni, bo całe te żwirki strasznie są takie, takie puste, takie, takie dziwne. No to dlaczego cały czas, cały czas liczba ludzi tutaj spada? Bo kościoła im brakuje. Hmm. Nie wiem. A się rodzą? No się rodzą. Hmm. Dobra. Nie wiem. Yy, no dobrze, to ja będę kończył. Tutaj, o, ale się wzięli do roboty. A tutaj od razu. Dzieci robić, a nie. No. To ja się żegnam i do widzenia.